Analiza ilościowa to bohaterka dzisiejszego filmu. Można by rzec, że to synonim badań marketingowych. Ale czy wiecie, na jakie pytanie odpowiada? Kiedy możemy ją zastosować i czy jej zrobienie jest proste jak konstrukcja cepa? Witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Anna Rusiniak i na co dzień razem ze swoim zespołem wyszukujemy, weryfikujemy, pozyskujemy i analizujemy informacje oraz dane dla naszych klientów. W praktyce oznacza to, że odpowiadamy na trudne pytania stawiane przez przedsiębiorców. Jedno z nich brzmi, co to znaczy ta analiza ilościowa? Spieszę zatem z wyjaśnieniem. Analiza ilościowa to metoda badawcza, która pokaże nam wyniki naszych badań w postaci liczb. Odpowiada przede wszystkim na pytanie ile. Nadaje się do poszukiwania i weryfikacji przypadków i faktów dotyczących większej liczby ludzi. Jeśli interesuje nas zdanie jednostki lub jeżeli chcemy dogłębnie zbadać jakiś temat, to odsyłam do filmu o analizie jakościowej. Technika, jaką wykorzystujemy, aby przeprowadzić analizę ilościową, to sondaż. Może być on przeprowadzony bezpośrednio, przez telefon lub przez internet. Narzędzie badawcze to kwestionariusz ankiety. Wielu naszym klientom wydaje się, że będzie to najłatwiejsza forma przeprowadzenia badań. Ale jak oglądaliście już nasz film, jak zrobić dobrą ankietę, to wiecie, że wcale to nie jest takie proste. Niebywałą zaletą analizy ilościowej jest to, że daje nam ona możliwość przedstawienia wyników ankiet w formie kolorowych wykresów, liczb, procentów i tabel, które dla wielu są łatwe do interpretacji, szczególnie dla osób zarządzających biznesem i używających na co dzień Excela. Analiza ilościowa daje nam również możliwość analizy statystycznej i przedstawienia wyników reprezentatywnych dla całej populacji. Na jej podstawie możemy również prognozować. Niestety, każdy kij ma dwa końce. Skoro mamy zalety, to są też wady. Jak już mówiłam w filmie o ankietach, trzeba umieć zrobić dobry kwestionariusz. Źle zrobiona ankieta sprawi, że wyniki będą nieprawdziwe i doprowadzą do błędnych wniosków. Badania sondażowe mają też formę zamkniętą. Jest to nieelastyczna forma, czyli ogranicza możliwość analizowania danych i wprowadzenia zmian w narzędziu podczas samego badania. Rola respondenta w badaniach ilościowych jest zawsze bierna i odtwórcza. Dowiemy się tylko tego, o co zapytamy badanego. Trzeba wziąć również pod uwagę, że technika sondażu wymaga przeprowadzenia badania na dużych próbach. Potrzebujemy przynajmniej 100 odpowiedzi, a czasem nawet więcej. Przez co takie badania są drogie, a przynajmniej dużo droższe niż na przykład 10 wywiadów IDI.
Trzeba pamiętać, że uzyskane z sondażu dane są powierzchowne i najważniejsze na koniec, żeby dobrze zrobić analizę ilościową, trzeba znać się na analizie statystycznej. W telegraficznym skrócie odpowiedziałam Wam o analizie ilościowej. Jeżeli według Was nie wyczerpałam tematu, to zapraszam do kontaktu i pytań. biuro@biznesinfobroker.pl. Jeżeli uważasz, że tematy z obszaru infobrokeringu, badań marketingowych, pozyskiwania i analizowania informacji są Ci bliskie, zasubskrybuj nasz kanał i polub ten film. Dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia w kolejnym nagraniu.